Na początku było Słowo. Nie pierwszy raz już słyszymy te słowa w okresie Bożego Narodzenia. Myślę, że nawet trzeci raz. I dla nikogo już nie jest tajemnicą, że pod tym słowem kryje się coś więcej. I rzeczywiście, greckie słowo logos, którego użył ewangelista, nie da się przetłumaczyć w jednym znaczeniu. Logos to także sens życia, sens istnienia, sama pierwotna przyczyna bytu. Ale naprawdę chciałbym porozmawiać o innej rzeczy. Konkretnie to znaczenie bytu wcieliło się, stało się człowiekiem, ale nikt go nie przyjął. Dlatego te odwieczne słowo narodziło się w małej stajni, w miejscu, w którym trudno sobie nawet wyobrazić narodziny dziecka. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Ale świat go nie poznał. Dziś w naszej wspólnocie pallotyńskiej przypada trzeci dzień Triduum Objawienia Pańskiego, Epifanii. Właśnie to jest czas, aby zbudować w swoim sercu małą szopkę i przyjąć w niej nowonarodzone Słowo Przedwieczne. Daj mu szansę objawienia się światu i uratowania go od ciemności. Oto teraz czas upragniony. Oto teraz dzień zbawienia.